Ég sendi sólina á þig síðla sumardag, grær hitastig og greikkar göngulag, skín í andlitin hlín, þær alvörulag, burt, burt með þig ský.
Ja dobrze idę teraz, nie? Słyszysz? Wiesz, no nie jest to przyjemne, taka kurde, wiesz, dziura, no.
Já, burtu út á haf, þar sem sjórinn flæðir og saltísinn fræðir.
Wszystko wisi w sumie.
Við spilum endalaust, burtu úr af klæðum, sárin opin græðum. Við spilum endalaust, sólin undir á, kveikir á, sprengir ljósaperur,
Ostatnie drzwi.
lindar syndir á, greinar.
Jest czołóweczka jedna. Zaraz będzie druga. Oczywiście speleolog to by powiedział, co to za czołówka w ogóle. Albo by powiedział, przecież ona ci zaraz spadnie. No, no tak. To by się trudno było nie zgodzić. Tego nie biorę, bo się raczej nie przyda. Albo wezmę, bo się może przyda. Dobra. Taki kamyczek jest. O.
Cześć Marcin.
Tak?
Cześć.
Cześć.
Uważaj na ufo.
Dobra, to podaj mi sprzęt. Aha.
Sprengir ljósa perur, linda
No, to w sumie jestem. No ale cóż, spróbujemy, co? Ja w każdym razie powinienem się tu zmieścić.
A do linę sobie weź.
Nie, nie, tu na razie nie jeszcze, potem ją podasz najwyżej. No?
Latarkę. Ty, kask ci się nie zmieści. <laughs>
The end. Już więcej tu nic nie ma. No. Coś tam jest. Słuchaj, ja to spenetruję, potem mi y, latarkę, dobra?
Ty, a tu byliśmy?
Ja tam byłem wczoraj. Co to mi wypadło? Mam nadzieję, że nic ważnego.
Telefon.
Co?
Telefon.
Chyba nie, nie? No, speleolodzy tu mają sporo roboty, żeby to pozabezpieczać. A teraz, a pokaż, czy widać te świecące te, takie cusie.
Trochę sywo na obiektywie.
Tak. I jeszcze jeden dla, dla poparcia tezy o tym, że nic nie jest oczywiste, nic nie jest od razu i nie dla każdego.
Piąteczka.